Bałagan zostawiamy w domu i jedziemy. Tu jestem. Uuu. Przygoda kolejna. Chłopaki gotowi? No to ruszamy.
Be my, be my aeroplane. Be my, be my lost control. Be my, be my Doberman. Be my, be my empty bowl. Be my, be my confidant that you hear on the radio that you know.
To co, jedziemy gdzieś, tak?
No jedziemy.
Jedziemy. A dziś postaramy się Was zebrać w jedno miejsce, jeśli jeszcze będzie otwarte, bo zazwyczaj mamy, e, mamy takie spontaniczne wejścia do ludzi, do osób, e, z którymi chcemy porozmawiać i przedstawić Wam e, ich pomysł na, na siebie, na życie, na, na biznes i na, na hobby. Mm, więc zobaczymy, czy uda nam się dzisiejszą, dzisiejszą miejscówką, a jak nie, to będzie masę widoków kwitnących kwiatów, jabłoni, e, innych drzew. E, wszystkich nie znam, ale na pewno Wam Iwona dużo rzeczy poopowiada. E, idziemy do Ullapoolu, a po drodze pokażę Wam dużo ładnych, ciekawych kadrów. No to pa! Jak zauważyliście, e, siedzimy w innym samochodzie. E, w końcu nam się udało odebrać nasze wymarzone autko. E, na razie jest w fazie testów. Wydaje nam się, że to jest to. Najbardziej mi się z tego auta podoba to, prawda? Mimo że, mimo że Szkocja, ale słoneczko grzeje w dach, że jest dobrze. Czyli tak jak wspomniałem wcześniej, jedziemy do Ullapool. Będzie smacznie, mam nadzieję. A jak smacznie, to wam poopowiadamy. A tymczasem popatrzcie sobie na widoczki.
Tata.
Tak.
A four.
Przerwa techniczna. Kolejna przerwa techniczna. Cześć! Co tu tak? Świeci?
Świeci słoneczko?
Świeci w oczy?
To to jest tata?
Tata. A my pójdziemy? Może tam pójdziemy, co? Pójdziemy tam?
Mhm.
Co masz tutaj na palcu takiego zielonego? Co to jest?
Mówić.
No to umyjemy. Spróbujemy tu wejść. Damy radę, Antoś?
To jest
Woda? To ci pomogę.
tutaj
Tędy, tak. Kto tam jest, Antoś? W tej wodzie?
rekin
Rekin? Gdzie ty widzisz tego rekina? Tam.
na wodzie.
Aha. No to chodźmy zobaczyć. Może tam jeszcze jeden będzie rekin. I drugi, i trzeci, i piąty. Chyba ktoś tu jest głodny. A dzisiaj idziemy do takiego fajnego miejsca. Tutaj jest taki pan. A produkują... Co produkują? Pizzę, a no tak.
Piesek.
Pizzunia.
Wow.
Hi.
Hello.
How are you?
So what's going on here? What do we have? The fire burn.
We do have a wood burning oven.
Lovely. Beautiful. So what are, what are you making?
What are we making? Uh, wood-fired pizza.
Yes. Wood fire pizza.
Wood-fired pizza.
Where you came from? Are you, are you local? Are you from Ullapool?
So yeah, so um, myself and Stuart were both um, born and bred in Ullapool, around Ullapool. Um, we moved away, moved away, and uh, now we've just recently moved back home again. So we set up this, um, this van for, yeah, for um, for the season.
So just summer or winter too?
No, we're gonna stay open through the winter too. Um, through the winter, we're gonna maybe just reduce our days slightly, do maybe two, three days a week.
Uh-huh.
You know, we need, um, we both need it as a source of income, um, for me and my family, and also for Stuart as well, and other place.
So so what happened? Why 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 you start why you start making that that pizzas?
So yeah, so I, I worked offshore as a commercial diver, um, and trained as a welder, and yeah, set up set up this business after having an accident last year. So yeah, it's uh, kind of a way of supporting our family, really.
Uh-huh. All right, lovely, good, good. Co tutaj mamy?
Yeah,
Zobaczcie, co to jest to jedzenie, jakie pyszności, to, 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 to. To jest wszystko na słono.
You're very cute.
A z drugiej strony mamy, mamy pizzę na słodko.
You like look like you're about the same age as my little boy.
Proszę bardzo. Jakie pyszności.
Yeah.
Super autko. Przekręcone na karawan. Nie karawan, jeżdżącą pizzę.
And another one.
Czas chyba coś zjeść, prawda? It was hard to turn that van to pizza van?
Uh, no, we paid someone to do it, <laughs> so it was okay.
Oh, <laughs> okay.
Yeah.
All right.
<laughs> Maybe hard for someone else, not for me.
Okay, but it, it looks fabulous.
Yeah.
It's, it's very nice.
No, it got converted um, down in London.
All right, so some professional hands.
All the way. Yeah, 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 yeah.
That's good, that's good. Więc co mogę powiedzieć? Kreatywni ludzie ze swojego hobby grillowania i, i, i robienia pizzy w, w domu. Pan stwierdził, że będzie produkował pizzę w, na, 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 dla ludzi w vana. Wychodzi mu to całkiem dobrze. Już jadłem ją nie raz, nie dwa. Więc e, zapraszamy, odwiedźcie ich, bo warto.
A my sobie popatrzymy, w jakich okolicznościach przyrody będziemy tutaj jeść. Heniusz nie może się doczekać pizzy. Heniusz, chciałbyś pizzę już? Tak? Zaraz będzie. A Antoś?
A, ta.
Ale świetny tutaj jest ten camping, naprawdę. Nad samym morzem super to wygląda. Mi troszkę wieje, nie? No super. Nasze pizze już czekają na otwarcie. Możesz się doczekać pizzy?
Zimno!
No.
Jemy! Ullapool też słynie z przeprawy promowej. Właśnie pewni turyści wracają z promu, jak widać.
Sześć, siedem,
osiem, dziewięć,
O, a skąd państwo wracacie?
dziesięć,
jedenaście,
Z promu?
dziesięć,
dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
piętnaście, szesnaście.
Byliście na promie?
Tak.
Tam, tam, tam daleko, hen, hen, hen.
Tak.
I którym przyjechaliście autobusem?
Eee,
Tym białym, ładnym?
tym ładnym białym. Tak, Antoś, którym przyjechaliśmy?
Mhm.
Tutaj.
Eee, traktorem?
Czy już nie wracacie ze mną?
Traktorem.
Traktorem.
Nie tylko tata.
Zdrada. Nie, tak na poważnie to naprawdę mm, dużo się tu dzieje dzięki e, przeprawie promowej.
Idziemy zobaczyć statek. Tutaj, uwaga. Tutaj, ręka. Wow, zobacz.
Co to?
Auta wjeżdżają na statek.
Na statek.
No.
Idziemy na statek. Idziemy na statek.
Uważaj, kochanie, nie, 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 nie. Żegnamy się z miasteczkiem.
Miło spędzony dzień, czas. Miasteczko super. Godne obejrzenia, odwiedzenia. I szczególnie polecamy chłopaków e, od pizzy z ich e, kreatywnym pomysłem w Vanie. Zapraszamy do subskrybowania, do linkowania, do pytania przede wszystkim, do oglądania, bo warto.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa!